Kolejna sprawa, która mnie zastanawia, męczy, boli, yy, dziwi, yy, to jakaś taka sytuacja, w której yy, spośród tych trzystu osób ileś wypełnia ankietę na koniec semestru z taką informacją, yy, jakie było ich doświadczenie, jak, yy, jaki ja byłem dla nich i tak dalej. Jeśli spośród tych trzystu osób w tej anonimowej dyskusji bierze udział trzy, może dziesięć osób, to ja odczytuję ten komunikat w taki sposób, że no ponad trzysta osób zdecydowało, nie wzi- zdecydowało się nie wziąć udziału w tej dyskusji z jakiegoś powodu. Może dlatego, że nie chcą ze mną gadać. Może dlatego, że nie było problemu, w związku z tym o czym pisać. Może dlatego, że nie było wybitnie, w związku z tym o czym pisać. A ci, którzy piszą, to są zwykle ci, którzy e, doświadczyli jakiegoś niezadowolenia e, i taka anonimowa forma wypowiedzi jest dla nich okazją do tego, żeby dać wyraz temu niezadowoleniu. To nie chodzi o to, że ja jakoś na podstawie tego, tej małej próbki wyciągam wnioski na, na temat wszystkich. Natomiast y, jedną z tych rzeczy, które powoduje, że idę dalej i, i, i się rozwijam w tym, co robię, jest to, że słucham tych, którzy mówią. Po prostu. Jeśli ktoś nie mówi, to trudno jest mi wziąć jego zdanie pod uwagę.